Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym mówimy o psychologii w zawodzie kierowcy autobusu. Dzisiaj powiemy sobie o psychologicznym temacie, no jakby inaczej, bo sama nazwa tej serii mówi, że to są tematy psychologiczne, więc tutaj powiemy o tym, że dlaczego w każdym zakładzie pracy powinien być psycholog. Stres, o którym tutaj na tym kanale bardzo mocno mówimy, bardzo naciskamy na to, żeby właśnie jeszcze bardziej to wyeksponować, nie po to, żeby kogoś przestraszyć, ale jasno powiedzieć, że faktycznie taki problem istnieje. Skąd w ogóle ten stres się pojawia? Mamy w dzisiejszych czasach bardzo dużo bodźców, coraz szybciej żyjemy, coraz więcej osiągamy, coraz więcej mamy problemów. To jest bardzo ważne, coraz więcej problemów, z którymi sobie słabo radzimy, coraz więcej emocji się pojawia, z którymi też sobie nie radzimy, wolimy o nich zapominać niż z nimi sobie coś robić. Mental jest trochę zapominany, no ale to jest bardzo ważna rola w życiu człowieka, bo mentalnie jak się czujemy dobrze, to jest fajnie, a jak się czujemy źle, to nam się nic nie chce. No i stres może powodować to, że nam się nic nie chce, a jest fajna metoda, żeby sobie z tym poradzić. No i ta presja życia, można to tak nazwać, powoduje, że wpływa to znacząco na naszą nerwowość i poddenerwowanie, bo pracujemy coraz więcej. Chcemy zarobić coraz więcej. Pracujemy nie 8, tylko 10 godzin. No i wtedy mamy mniej czasu na nasze potrzeby, które mamy po pracy. No i wtedy jest większa nerwowość. Jeśli chodzi o zawód kierowcy autobusu, jest to odpowiedzialna praca, która tylko wzmaga to poddenerwowanie, bo musimy być cały czas skoncentrowani, to jest bardzo ważne, ale też mamy kontakt z klientem, a klient też ma swoje problemy, bo też żyjemy w tych samych czasach, więc on ma podobne problemy i podobnie sobie z nimi nie radzi, bo w naszym społeczeństwie tego się nie uczy, więc z tymi problemami przychodzi do autobusu, a jeśli coś nie podpasuje, to wyżywa się na kierowcę autobusu, a ten kierowca, żyjąc w tych samych czasach te same problemy, też to przekłada na pasażera i to koło się zamyka i wtedy nerwowość rodzi nerwowość, denerwujemy się na siebie nawzajem, dochodzi do nieporozumień, do sytuacji, które są niezależne, ale się o to złościmy, na przykład opóźnienia, no i wtedy nie umiemy sobie z tym poradzić. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że musimy być cały czas skoncentrowani, a to na obsłudze pasażerów, a to na tym, żeby tutaj utrzymać pojazd, bo wąskie są drogi, a to na tym, żeby dobrze stanąć na przystanku, a to, bo ktoś tam wysiada i nie wcisnął stopu, a ty chcesz dobrze i musisz się zatrzymać, też musisz być skoncentrowany i jednocześnie musisz być skoncentrowany na drodze. I to powoduje większe zmęczenie, a większe zmęczenie może powodować zaburzenie snu, a zaburzenie snu może powodować większy stres i tak dalej, i tak dalej. No i teraz, dlaczego powinien być psycholog w każdym zakładzie? Bo psycholodzy w zawodzie są trudno dostępni. To jest jeden, jedyny powód, który tutaj jest bardzo ważny. Psycholodzy są bardzo trudno dostępni i terminy do nich są bardzo długie. A kierowca autobusu, który jest zestresowany, który sobie z tym oczywiście nie radzi, powinien mieć pomoc na już. I dlatego właśnie powinien być w każdym zakładzie. Dlaczego nie ma psychologa w każdym zakładzie? Proste. Bagatelizowanie problemu. Problemu po prostu nie ma. No, czemu pracodawca ma kogoś zatrudnić, skoro to jest problem kierowcy, a nie pracodawcy? Pracodawca podstawia autobus, układa rozkład, zatrudnia pracownika, pracownik ma być silny, mężny, a to, że sobie z czymś nie radzi, to jest jego problem. Proste, jasne, być może w wielu zakładach tak jest, smutne i prawdziwe. Oszczędności, no ba, kto musi zatrudnić? No oczywiście, że pracodawca, więc pracodawca musi za to zapłacić. A jeśli musi za to zapłacić, no to wiadomo, że to są dodatkowe koszty, które obciążają, a taki psycholog, co on tam pomoże? Raz na pół roku komuś może pomóc. No właśnie, jeśli by się to zatrudniło, no to by się być może okazało, że faktycznie nie raz na pół roku, a raz w miesiącu. A to już coś. Mentalność bojdutka. Boimy się, że jeśli będzie psycholog, to firma będzie miała gorszą reputację, będzie uważana za to, że mają tylko same problemy z tym i sobie nie radzą. Być może takie przekonania są. Ale moim zdaniem obecność psychologa by tylko wzmocniła danego pracodawcę, bo pracodawca byłby przygotowany na różne sytuacje. Mógłby się tym pochwalić, że ma opiekę psychologiczną, ma opiekę medyczną, ma opiekę mentalną nad kierowcami. Faktycznie zaznaczyć, że ten zawód jest wymagający, ale że mamy też rozwiązania, które właśnie to wspomagają. I to też jest bardzo ważne. No niestety psychologia jest coraz mniej doceniana, bo mamy coraz szybsze życie. Oczywiście umysł też w jakiś sposób działa i zamiatamy to pod dywan. No ale problemów nie da się zamieść pod dywan, one w końcu i tak wyjdą, więc i tak w końcu się o tym przypomni. I to by było na tyle. I też w tym filmiku chciałem powiedzieć bardzo ważną rzecz, że jeśli właśnie masz problemy natury psychologicznej nie radzisz sobie ze stresem, z tym zawodem, jest Ci bardzo ciężko, śmiało pisz na maila i będziemy się umawiali na sesje, które mogą Ci pomóc w tej sytuacji. Bardzo ważne, że one mogą Ci pomóc, bo znam narzędzia i znam metody, które mogą pomagać ludziom w radzeniu sobie z takimi sytuacjami. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!